Cześć wszystkim! Cześć! <laughs> Witam Was w nowym starym domu. No, dzisiaj jest piękna pogoda, jest słonecznie, aż się nie chce wierzyć, że parę dni temu było chlupa i zimno i w ogóle wiało i strasznie. Ale no też nie oszukujmy się, jesteśmy coraz bliżej zimy i to jest bardzo dobry moment, żeby powiedzieć Wam trochę więcej na temat naszego centralnego ogrzewania. I wydaje mi się, że jest to dość nietypowa sprawa, bo zdecydowaliśmy się na system mieszany, gdzie mamy i podłogówkę, i grzejniki. Także zapraszam Was serdecznie, powiem dzisiaj trochę więcej na temat tego przez niektórych uważanego na za dziwne rozwiązania. Lecimy! Zacznę może od tego, że jeżeli chodzi o same rozwiązania techniczne przy takim systemie mieszanym, to ja jakby nie będę Wam na ten temat opowiadać, powie to, wytłumaczy Wam to Norbert albo Janek, bo ja po prostu nie czuję się na siłach, więc no co tam będę udawać, że, że wiem jak nie wiem, wiem mniej więcej jakie są elementy, ale jak, co i gdzie to, to, to niestety nie wiem, jak to działa. Natomiast mogę Wam powiedzieć, dlaczego zdecydowaliśmy się akurat na to rozwiązanie i nie zrobiliśmy tak jak bardzo duża część ludzi obecnie, czyli nie daliśmy wszędzie podłogówek. I mówiłam Wam to już parę razy, ale wydaje mi się, no, no to jest dosyć ważne, bo jakby utrudniliśmy sobie w ten sposób życie, decydując się na połączenie tych dwóch systemów. Więc tak, ja nie lubię podłogówki w pokojach, w sypialniach, gdyż, ależ ponieważ no, podłogówka ma dużą bezwładność, to znaczy długo się nam nagrzewa i długo nam stygnie. Wiadomo, że no jest to ogrzewanie płaszczyznowe, czyli całe ciepło oddają nam nie tylko te rurki, które są w wylewce, tylko one nagrzewają cały ten beton i to wszystko całą powierzchnią oddaje, więc siłą rzeczy trwa to trochę dłużej, żeby da, tą, tą powierzchnię, ten materiał nagrzać, a potem schłodzić. A ja cenię sobie w sypialniach to, że wiecie, jest mi zimno, odkręcam, jest mi ciepło. Jest mi za gorąco, wyłączam i za chwilę jest ok, jest, wiecie, robi się chłodniej. Denerwowałoby mnie to przy, przy podłogówce, że muszę na ten efekt czekać.
I powiem Wam, że przy dzieciakach to naprawdę było, to jest świetne rozwiązanie. Jak często wracaliśmy czy ze świąt, czy skądś w zimie i wiecie, w, na dole nam się rozgrzewała podłogówka, a u góry w sypialniach już było ciepło i nie było problemu i dzieciaki mogły siedzieć nie w kurtkach, <laughs> bo, bo jak już dom się wychłodzi, no to też ta podłogówka potrzebuje po prostu trochę więcej czasu, żeby, żeby się zagrzać siłą rzeczy. Ale nie, absolutnie nie jestem wrogiem podłogówek, bo tak jak mówiłam Wam, od ośmiu lat mamy podłogówkę w starym domu. Jest to świetna rzecz i absolutnie nie wierzę w teorię o unoszącym się kurzu. Jakby, jakby trzeba sprzątać, no. <laughs> Życie, nie? Nie wierzę też w puchnące stopy od ciepłych, ciepłych podłóg. No, przyznam, czasem puchły mi stopy, no ale byłam wtedy w dziewiątym miesiącu ciąży. Jednej, drugiej, tudzież trzeciej, nie, jednej, drugiej, trzecia była, nie mieliśmy podłogówki, no ale były to miesiące letnie, więc raczej podłogówka nie miała <laughs> żadnego wpływu na to. A, <clears throat> a naprawdę jest to mega komfortowe, bo dzieciaki mogą sobie latać na bosaka, są zadowolone, siedzą sobie na podłodze, układają puzzle. Ja też nie lubię chodzić w papuciach, ani w takich trepkach, czy jak, nie wiem, w zależności od strony regionu w Polsce różnie się na to mówi, u nas się mówi papucie. A jak u was? Klapki, ciapki? Bamboszki? <laughs> No, ale ja nie lubię, wolę na bosaka, więc podłogówka jest dla mnie bardzo przyjemna. <sighs> No, dobra, dobra, znowu się rozgadałam. Przejdziemy się po domu, pokażę Wam, co tutaj mamy, jak to wygląda, no i jak dorwę któregoś z chłopaków, to Wam wytłumaczą, jak to jest skonstruowane. Proszę, tutaj Janek działa w temacie naszych grzejników, a dokładnie u Julki. Mamy tu takiego jednego pionowego, tu jest winowajca.
Dzień dobry.
<laughs> Przyjechał Janek, zajmuje się montażem i ostatnimi ustawieniami naszego centralnego ogrzewania. Jak widzicie, już mamy przygotowany grzejnik na poddasze. Eee, zamówiliśmy go przez internet. Nie znaleźliśmy nic ciekawego akurat w marketach, chociaż było parę dosyć fajnych, ale potrzebowaliśmy coś trochę większego. Pewnie on i tak nie będzie e, tutaj za często włączany, bo i w garderobie, i tam z drugiej strony w gabinecie mamy podłogówkę, więc liczymy, że, e, <laughs> że uciekające ciepło do góry ogrzeje nam poddasze i w ogóle nie trzeba <laughs> będzie się dogrzewać. Ale chcieliśmy, żeby to fajnie wyglądało, więc on musiał być dosyć szeroki. Więc znaleźliśmy takiego oto pięknego, uroczego grzejnika na internecie i, i, i też nie, <laughs> nie było bezproblemowo, ale summa summarum dotarł. Bardzo był ładnie opakowany, ale no, z przesyłką były przeboje. No, ale jest. Ważne, że jest.
Witajcie. Dzisiaj pokrótce chciałem Wam powiedzieć, jak działa to nasze centralne ogrzewanie. Więc tak, jakby sercem systemu jest piec. Piec mamy gazowy jednofunkcyjny Aristona. On jest piecem jednofunkcyjnym, jest do ogrzewania ciepłej wody, która jest w zasobniku piętro niżej w piwnicy i do, do centralnego ogrzewania. Centralne ogrzewanie mamy podzielone na dwa obiegi, obieg ten podłogowy i grzejnikowy, i zaraz pokażemy Wam taki specjalny moduł sterujący, który rozdziela to, to ogrzewanie na dwie części. Więc tak, jesteśmy już w piwnicy i pokrótce jakby zasada działania tego, tego naszego centralnego ogrzewania. Ciepła woda użytkowa, która idzie z pieca, wchodzi do tego zasobnika. W tym zasobniku ta ciepła woda jest przetrzymywana. Tutaj jest pompa obiegowa. My tą pompę mamy jeszcze nie podłączoną, bo jeszcze nie mieszkamy, więc nie chcemy, żeby ta pompa cały czas działała. Ludzie tutaj stosują różne rozwiązania. Zazwyczaj stosują takie rozwiązania, że, w, że w, w, podłączają pompę pod taki timer, żeby ta pompa pracowała w tych godzinach, kiedy zazwyczaj są w domu, żeby ona nie, nie pracowała cały czas, no bo szkoda, żeby, żeby to cały czas brało prąd i, i krążyło. W tym domu, w którym mieszkamy obecnie, nie mamy ani zasobnika, ani takiej pompy obiegowej, bo to jest jakby dodatkowa strata energii, ale wiecie co, tutaj przy, przy takim domu jak tutaj mamy, czyli w zasadzie czterech poziomach, czyli w zasadzie trzech poziomach mieszkalnych i piwnicy, no ciężko byłoby bez tego zasobnika funkcjonować, bo są za duże odległości. Za duża odległość jest z kotłowni na przykład do, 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 do nas na, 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 na poddasze i zanim ta woda ciepła by do, do nas doleciała bez tej cyrkulacji, bez tego zasobnika, to, to po prostu trzeba by chyba żeby z dwa wiadra wody się zmarnowały, więc dlatego jest zasobnik, dlatego ta cyrkulacja. Następny element to jest tutaj za Basią. I tutaj, i to służy tylko i wyłącznie do rozdziału wody do centralnego ogrzewania. Tutaj, tutaj są, tutaj mamy zasilanie, powrót. To wchodzi do, do, do jakby do tego, do tego modułu sterującego. Sprzęgło, dwie pompy, zawór, zawór trójdrogowy. Zasada działania tego jest taka, że ten moduł strefowy rozdziela centralne ogrzewanie na sekcję podłogi i na sekcję grzejników. O co chodzi? Chodzi o to, że podłogówka zazwyczaj jest zasilana dużo niższą temperaturą niż grzejniki, czyli na przykład jeśli chcemy mieć bardzo oszczędny, oszczędny system ogrzewania, to powiedzmy tam podłogówkę zasilamy w granicach, nie wiem, tam od trzydziestu do czterdziestu stopni w zależności od potrzeb, a grzejniki na przykład tam od, nie wiem, od czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu. No, to się oczywiście różni w zależności od, od pory roku i tak dalej, ale to mniej więcej są takie wartości. Dlatego musi być taki moduł sterujący, który jakby będzie rozdzielał, e, rozdzielał tą wodę o różnych temperaturach na różne obiegi. E, To dlaczego podłogówkę, dlaczego, dlaczego grzejniki, to, e, to wytłumaczę Wam Basia. Ale po to jest ten moduł sterujący. My oprócz tego modułu sterującego mamy dwa takie sterowniki. Jeden to jest sterownik, który jest umieszczony na parterze i który służy do sterowania temperaturą podłogów, w zasadzie temperaturą w pomieszczeniach, gdzie jest podłogówka, a drugi moduł sterujący będziemy mieć na poddaszu, tam gdzie są grzejniki, i on będzie służył sterowaniu tam centralnym ogrzewaniem, tam gdzie są grzejniki. Oczywiście dodatkowo w pokoju, we wszystkich sypialniach są termostaty na grzejnikach, więc jeśli komuś będzie za gorąco, to można ten termostat przykręcić. No i jeśli będzie odkręcony na maksa, to już się temperatury niestety nie da nim zwiększyć, ale, ale można na pewno obniżyć. Jeśli natomiast trzeba by zwiększyć, to trzeba by zwiększyć na piecu czy, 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 czy na sterownikach, żeby tą temperaturę podnieść. I pokrótce jakby to jest ta, ta najważniejsza zasada działania.
Bo u nas w starym domu nie mamy takiego y, modułu. Jak to tam jest zorganizowane?
U nas na starym domu nie mamy modułu, dlatego że dom jest mniejszy i grzejniki są zasilane bezpośrednio z pompy, która znajduje się w piecu. Tutaj też w piecu jest taka pompa, ale dlatego, że dom jest duży i to ogrzewanie jest, ten system jest dwa razy większy, no nie, ta pompa, która jest w piecu, nie dałaby rady ogrzać tego wszystkiego.
Mhm, nie dałaby wy wypchnąć tej wody.
Tak, u nas, u nas w, obecnie w domu jest tylko i wyłącznie jedna taka pompa, która, która sprowadza centralne ogrzewanie na podłogę. A grzejniki są na tym samym poziomie, na którym piec, i ta pompa spokojnie te grzejniki zasila i wystarcza i nie ma tego problemu. Natomiast tutaj niestety już musi być dużo większy system, już ze sprzęgłem, z dwoma pompami, z zaworem trójdrogowym i z tym jakby tutaj modułem, który jakby to, to tym wszystkim steruje.
Mhm. A podłogówka zawsze musi mieć osobną pompę? Nie, jakby ta pompa z pieca y, się nie nadaje, jakby ktoś miał tylko podłogówkę?
Właśnie to jest ciekawe pytanie, bo ostatnio Jacek Z kanału Z dwa rozmawialiśmy z nim na ten temat i wydaje mi się, że też się nad tym zastanawiał, bo, bo, bo też jakby takie rozwiązanie chce zrobić u siebie w mieszkaniu i wydaje mi się, że jeśli system nie jest za duży, to powinna pompa, pompa z pieca dać radę z taką małą podłogówką, ale to już jest pewnie pytanie do instalatora. Ja się nie chcę wypowiadać, bo, bo nie jestem pewny.
Czy jak, jak ktoś z Was ma jakąś informację na ten temat, to prosimy w komentarzu, dajcie znać.
Tak, jeśli, jeśli macie informację, czy taki, czy taka, czy taki powiedzmy taka pompa z pieca obsłuży takie powiedzmy osiemdziesiąt czy stumetrowe mieszkanie bez dodatkowej pompy do ogrzewania podłogowego, to, to, to dajcie znać, bo nawet z ciekawości yy, chcielibyśmy się dowiedzieć.
Dobrze wiedzieć, no.
Mi się wydaje, że to tutaj jest rozwiązanie bardzo dobre, bo, bo mamy na każdym piętrze trochę podłogówki, czyli ta stała, stała temperatura będzie utrzymywana, a spokojnie w sypialni można sobie tą temperaturę obniżyć. A, a powiem Wam, że to jest bardzo mało przyjemne, jak macie podłogówkę w sypialni, dom się nagrzeje za mocno, czyli tam do dwudziestu trzech czterech stopni i chcecie, chcecie powiedzmy iść spać i, i nie możecie za bardzo tej temperatury obniżyć. No zawsze możecie otworzyć okno, tylko pytanie, czy jak, ma, czy jak macie rekuperację, tak jak jest u nas, to czy otwieranie okna ma jakikolwiek sens, nie? Bo raz, że strata ciepła, dwa, że smog, smród i tak dalej bezpośrednio dostaje się do mieszkania.
To, co nagrzaliśmy, no nie.
No, tutaj przy rekuperacji, przy filtrach, przy takich szczelnych oknach, no w zasadzie chyba, chyba to lepsze rozwiązanie jest jednak z tymi grzejnikami. Ale to jest nasze zdanie oczywiście. Pewnie są, są tacy, którzy będą chcieli wszędzie mieć podłogówkę.
No można, którzy lubią, no tak. No są też, jest też tak, że można sobie ustawić jakąś taką niską temperaturę pewnie w strefie sypialni. Pewnie jest taka może.
Nie, oczywiście, bo możesz,
Tylko jeżeli ktoś lubi cieplej, a drugi lubi chłodniej, no to już no, trzeba znaleźć wspólny mianownik.
tak, możesz, możesz sobie po prostu na zaworach troszkę przykręcić, ta woda będzie przepływała wolniej przez rozdzielacz i też, i też będzie, będzie mniej grzała, więc to oczywiście jest do, to wszystko zależy od sposobu ustawiania, no dlatego powiem tak,
No ale to już musi być jakby kompleksowo, indywidualnie każdy sobie w pomieszczeniu swoim tego nie zmieni.
dokładnie, znaczy nie zmieni.
Ale ja, no jak, no aha, no bo są...
No zaraz, no chodźmy ci pokażę.
No. No tak, no bo są pę-, pętle, na pętlach.
No są pętle, tak.
<laughs>
I tak, tu mamy, tu mamy trzy sekcje podłogówki, to jest to, to, to jest to, gdzie są rotametry.
Że co?
Rotametry, takie wskaźniki, po nich widać, czy, czy woda jest pompowana.
Aha.
I teraz ustawia się na nich przepływ. To już jakby szczegóły tego ustawienia to by Wam musiał wytłumaczyć Janek, instalator nasz, ale jeśli na przykład, jeśli byśmy chcieli w tym momencie zmienić tutaj temperaturę, to to są, to, to są takie jakby przystosowane jak pod zawory termostatyczne. Można też takimi zwykłymi nakrętkami sterować. Zaraz spróbuję znaleźć i Wam pokazać.
O. Nie wiem, czy to jest ten taki sam, tak. Czyli możemy po prostu, to jest, wiecie co, akurat to nie jest od tego i on tego nie zamknie, bo to jest grzejnikowy. Mm, ale zasada działania jest dokładnie taka sama, czyli jak macie, nie wiem gdzie Janek podział te oryginalne nakrętki stąd, ale, ale to działa na tej zasadzie, że po prostu wkręcacie sobie tutaj, przykręcacie, tu ma nawet jest plus minus, od góry możesz Basia pokazać, przykręcacie to na, ma, no, na maksa, na maksa jak przykręcicie, to zakręcicie przepływ całkowicie, ale jeśli chcecie obniżyć temperaturę, to oczywiście można to zrobić w ten sposób, żeby, żeby przykręcić częściowo, ten przepływ się zmniejszy, nie będzie się to tak mocno, nie będzie się to tak mocno ogrzewało, więc w ten sposób można sobie mm, tą, y, jeśli nie macie innych oczywiście regulatorów, bo jest masa regulatorów pokojowych i tak dalej, y, w różnych smart domach można sobie y, regulować to, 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 to nawet w każdym pokoju można regulować oddzielnie, bo, bo są takie specjalne nakładki, tutaj takie, takie, które to robią automatycznie. Także no, możliwości, możliwości jest, możliwości jest bardzo dużo i my jesteśmy zwolennikami raczej w miarę prostych rozwiązań, więc już nie chcemy sobie komplikować życia bardziej niż jest. W starym domu mamy tak, że podłogówka działa cały czas otwarta, otwarta na maksymalnych przepływach, a my sterujemy tylko i wyłącznie sterowaniem na piecu, ogrzewamy ten dom na niskiej temperaturze cały czas i, i to bardzo ekonomicznie nam wychodzi, więc, więc to się po prostu sprawdza. A tutaj to pewnie po, po kilku tygodniach dojdziemy do takich optymalnych ustawień, jakie nam będą odpowiadały.
Tak, tak musi być. Także tak jak widzicie, yy, mamy, jesteśmy w sypialni, więc mamy grzejniki. Tu jeszcze nie mamy panela ozdobnego, tam już jest. Yy, a w tych częściach wszystkich yy, wspólnych, gdzie jednak potrzeb-, no jakby nikomu nie, zawa-, nie, nie, nie musi być yy, personalizowana <laughs> temperatura, mamy podłogówkę, czyli cały tutaj yy, korytarz jest w podłogówce, toaleta jest w podłogówce i wszystkie łazienki w domu są w podłogówkach. Cały parter, czyli ta strefa dzienna, natomiast we wszystkich sypialniach u dziewczynek <clears throat> i u nas są zamontowane grzejniki. A w ogóle u nas to jest ciekawe, bo my mamy, jak dobrze pamiętacie, u góry mamy swój, swój pokój, czyli na poddaszu. To póki co okazuje się, że za bardzo nie musimy tutaj grzać, bo wszystko, co, co jest grzane na niższych piętrach, i tak leci do góry do nas. A tutaj oprócz tego, że no tu mamy te grzejniki, czyli mamy jeden grzejnik znajduje się tutaj, a drugi tutaj, to mamy również podłogówkę w łazience i w tych pomieszczeniach garderoby i gabinetu. Tak to wygląda.
Tak jak zauważyliście lub nie, na poddaszu już powstają gładzie. Nakładam je ja. Norbert mi wytłumaczył, zrobił mi przeszkolenie bardzo dobre, <laughs> wydaje mi się, bo całkiem, całkiem nieźle mi idzie ta, ta robota. Ale przy okazji tych gładzi zrobimy dla Was taki test, bo stosujemy różne rodzaje gładzi i yy, może tak zrecenzujemy, co dla takiego laika jak ja jest <laughs> najlepsze do położenia i tak naprawdę co się później dobrze szlifuje. Także yy, to będzie w następnych odcinkach. Natomiast ja się z Wami teraz y, żegnam. Serdecznie dziękuję Wam, że z nami byliście. Jeżeli Wam się podobało, to liczę na jakąś łapkę w górę. Jeżeli nas jeszcze nie subskrybujecie, to gorąco Was do tego zachęcam. No i nic, żegnam się z Wami. Pa!